Witam serdecznie wszystkich. Z tej strony Risa. Ze mną jest Ignia.
Siemano, witam.
Z pewnych przyczyn zapis się nie zapisał i musiałam troszkę improwizować i przez to nie mamy chociażby bestii. I nasz syn jak był gruby, tak jest gruby.
Tak.
No i oczywiście w najlepszym momencie grę zastopowałam.
Jeszcze on w ogóle nie wiem, czy zwróciłaś uwagę, ale on używa jakiejś telekinezy chyba, bo tak z dystansu drapie troszkę, jak się człowiek przyjrzy.
Troszkę tak.
Tak, to są zdolności specjalne i to mało który kot zna.
A te koty to po prostu wprowadzają.
A nawet wiem dlaczego, jestem w stanie to zrozumieć.
Dobra.
Ale to dziecko strasznie brzydkie wyszło, bez kitu. Jeszcze jest walnięte, ma przyjaciela, który jest jakimś robotem, który zamienia się w pluszaka.
I będzie trzeba zresetować nasze simy, bo się zbugowały troszkę, ale to tam kiedyś.
W jakim sensie?
O kurde, ale brudny kibel.
O Jezus Maria.
Co tu się stało? Wybuch jakiś.
Ej. Nie, szpinak jedli, bo zielone jest i wiesz...
Co tu się stało? Jezu.
Jeszcze te koty.
Ale tu patologia się dzieje.
Co się dzieje tam? Prują się te kocury z tyłu jeszcze.
Mamy problem pewien. Musimy na chwilę przerwać nagrywanie. Zaraz wracamy. Wróciliśmy po chwilowym cięciu.
Tak, trwało 48 minut, a tak naprawdę 12 sekund około.
A to dziecko nie lepsze wyszło, ci powiem.
Ty, ale w ogóle wytłumacz mi, jakim cudem on ma 2 lata i ma zakola.
Mnie nie pytaj, to pewnie rodzinne.
Ale ja nie mam chyba.
Miau, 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 miau.
Czy ta armia kotów też?
Miau, miau.
Gazeta rozdrapana, pewnie koty, jak znam życie. Tak się domyślam przynajmniej.
Boże, jak ta część się tnie, to jest po prostu abstrakcja lekka.
No tak pięknie zoptymalizowana jest niestety, no nic się nie poradzi na to.
No to dziecko będzie upośledzone jak nic.
Też tak podejrzewam osobiście.
<laughs> Co to? Kto to tak chrapie? O co tu chodzi?
Mam nadzieję, że to było buzią, szczerze mówiąc.
Ja nie mogę. Ja nie wiem, co tu się dzieje. Ale to ty nie. O co tu chodzi?
Znaczy w ogóle Simsy zawsze tak jakoś dziwnie chodziły, szczerze mówiąc.
No, co to za dźwięki są?
A wcale bym się nie zdziwił, jakby było tak, że FPS-y w teorii są normalne.
No strasznie, co jest ty?
A na nagraniu też tak tnie?
No.
To lipa.
Jak ruszam myszką, to tak tnie. No nic, nic nie poradzę na to, że ta gra tak działa. Przykro mi.
No niewiele można zrobić. Ale można się cieszyć grą po prostu.
Nakarm na podłodze, ale po co ty go będziesz karmić na podłodze, jak możesz go nakarmić tutaj?
A nie ma tego takiego tego?
No mamy, właśnie o to chodzi. Karm na krzesełku dla dzieci. Boże, nie mogę z tymi lagami.
W sumie nigdy nie widziałem u rodziny tych dla dzieci, tych krzesełek takich. Jeszcze zoo tu jest jeszcze, kocia kawiarnia jest.
Oj tam, trzeba dorobić.
A no już, 5 starczy, bez przesady. Ale ten jeden kot jest brzydki.
Tu wszystko jest brzydkie.
Ja generalnie bardzo lubię koty, ale ten jest naprawdę wyjątkowo przeciętny.
Kupić coś wartego przynajmniej 1000.
Co, on jest jakimś materialistą?
Nie masz kryzys wieku średniego.
Aha.
Zaraz ci kupimy jaki rower. Żartowałam.
Może być ciężko. Marny rzęk, zawsze zaczynałem z tą furą.
Ale w ogóle nie wiem, czy to w tej części, ale w którejś części można było sobie autko zmontować samemu. Nie wiem. Nie pamiętam.
A to nie wiem. Nie kojarzę.
A to chyba w dwójeczce było. No nie stać nas na auto. Na razie. To musisz poczekać.
No to zbierajmy do tego tysiaka, to się kupi tego jakiegoś takiego najtańszego za tysiaka. Furasa.
Czekaj, ja zapiszę tą grę.
W sensie furasa jako samochód.
Bo przecież... Tragedia.
Widzę, że postać maluje tam też zoo, tylko ludzkie.
Tak.
Wizyta w parku. Koloryzowane.
To była nasza wizyta w Egipcie.
A, dlatego tak zielono i drzewa są.
Dokładnie.
No. Wcześniej nie zauważyłem w ogóle korelacji, ale rzeczywiście widać tutaj, czuć.
Trzeba im zmienić nazwiska, bo wszyscy mają po mnie nazwisko.
A tam idzie przeżyć.
O, syf robi. Jezus, jakie to...
Mikroterrorysta, szczerze mówiąc.
No. Ucz mówić. Może mnie będzie krzyczał. Aha, już wiem, co to tak chrapało.
A on ma jakieś chrapanie? Jest taka cecha? Chyba nie ma w ogóle, nie?
Nie, no nie ma. Chyba.
Czyli co, on jest dziwny po prostu. Brzydkie wyszło, jeszcze chrapie, Jesus.
No. Beka.
Łacionne kole.
Nauczyć się prowadzenia. Kto co wydał już pieniądze? A, to ja.
Dobrze, że na coś takiego, a nie na auto za 1000. 1066 jest. Trzeba dozbierać na cytrynę.
Ta. Jaką cytrynę?
No ten drugi samochód to ile kosztował?
750, ale my potrzebujemy co najmniej za tysiaka.
A, ale nazywał się chyba Wielka Cytryna, czy coś takiego ten samochód.
<laughs> A ja wiem.
No, inaczej ja nie wiem, ale tak mi się wydaje.
No, <laughs> wielka cytryna.
No, pamiętałem.
A my zbieramy na smród 5328.
Smord, a nie smród.
Smród.
To jest chyba wzorowane na Ford. Właśnie obraziłaś cały koncern amerykański.
Ups.
Ups. A te kwiaty to w ogóle różowe, to co to jest? To są to kwiaty sakury jakieś. Ty nasrane jest do piaskownicy, czy mi się wydaje? Co to jest?
Ej, w ogóle ogarnęłam i nie wiem, jak to ogarnąć, ale to już tak zostanie.
Ogarnęłaś, ale nie wiesz, jak ogarnąć?
W sensie teraz mam namierzone na plecak, a na OBS-ie mi przechwytuje, że jest wyżej nad plecakiem.
Mhm.
Tak jakby myszka ma inny punkt.
Może masz niedopasowany rozmiar tego ekranu, tak jakby.
No nie wiem, ale nieistotne. Będziemy grać jak mamy.
Wracając do tematu, czy do piaskownicy jest nasrany?
Co?
Do piaskownicy jest nasrany chyba.
Co?
No. A nie, dobra, cofam to. To był żółty samochodzik. Zostałem oszukany po prostu.
Czy dzieci się tu mogą bawić? Nastolatek może spędzić czas w piaskownicy. Ja PD. No, co to tak tnie? Przecież ta gra jest jakaś nienormalna.
Welcome to the Sims.
Nie mam komputera z błota i liści. Chyba.
Nie no, nie jest tak źle.
Jeszcze ten chrapie.
Koty miał, co ten chrapie, w piaskownicy nasrane. Unfunkcjonable.
Masakra.
Ale ten kot, czemu on szczurem jest? Nie mogę, nie rozumiem tego.
To w ogóle jest jakaś abstrakcja. Jest <laughs> jakiś brązowy.
On wygląda jak szczur. On wygląda jak szczur. To jest eksperyment laboratoryjny.
To jest imperatorka.
Aha. Kurwa, myślałem, że to kot. Paszczę otworzył. Jesus.
O, ty to takim smrodem jeździsz do pracy.
Z mordem. Czekaj.
Co?
Nie, zaciął mi się umysł.
Okej. Musisz...
Najlepsze jest to, że początkowo, jak ty mówisz, takim smrodem jeździsz do pracy. Mówię, no faktycznie lodziarnia całkiem nie brzydka.
Co ty gadasz w ogóle?
Ale no stoi tam lodziarka przecież.
No.
No właśnie, myślałem, że to jest mój pracowniczy.
Co ty przytulasz? Czy to jest królik?
Ale to chyba pluszak.
<laughs> Jaki upośledzony, co jest?
Ty, jaki brzydki. Jak ten kot.
Ej, może to będzie niemiłe, ale to dziecko wygląda jak Nastka z pierwszego sezonu.
O mój Boże. Eleven, zanim ją porwali.
Masakra. Dobra, przyspieszmy trochę czas. Już głodna jest.
No, nie jadła przed chwilą naleśników czy czegoś?
<laughs> Słuchaj, to moja simka, tak?
Kot w wannie robi terror, powtarzam.
Wszystkie koty tu terror robią. Oto Himson.
Jeden sra, tutaj łazi po tamtym, ten tuli królika, a ja jeżdżę lodziarnią na mecze piłki nożnej.
O, ten się
Mega.
Ten to się nawet drapie jak Himson.
Taki spasiony.
Ja nie nadążam za tymi kotami. Dobra, wstawaj. A ta się dusi. Matka się dusi, powtarzam, matka się dusi.
Słyszę właśnie.
To będzie twój ostatni posiłek. I na bieżnię, bo chcesz zostać k-popowcem.
Z tą budową może być ciężko.
Dlatego idzie na bieżnię. Ta co robi? Zaatakuj pazurami. Okej. Dziwna interakcja.
Webdomi Zweza.
Co to dziecko chce? Nie wiadomo. To kończysz kiedyś ten obraz?
Ludzkiego zoo?
Dokładnie. O. Sprzedaj. Do pracy ty wracasz, o Boże, dopiero w poniedziałek?
A to jest ta praca ta projektanta, tak?
Dokładnie. Nie przychodzę na żadne przyjęcie, dajcie mi spokój. Ja mam swój burdel w domu.
No nie. W IRL też nie lubię chodzić na przyjęcia. Tam są ludzie.
+1. Pójdź na studniówkę.
Tam też są ludzie. Ty, on już schudł trochę. A może nie?
Boże.
Czemu on leginsy nosi w ogóle?
To są te dres, co ty gadasz.
Aha.
Boże, te...
Jeszcze któryś kot umiera, czy co tam się dzieje?
No ja nie wiem, one się tak drą. Nie dałabym rady z takimi. Jaki kolor auta sobie wybierasz?
Ja też.
Zapamiętaj, że będzie można przekolorować.
Pomarańczowy.
Sinokoperkowy róż.
Nie, pomarańczowy.
Sinokoperkowy róż.
Nie ma takiego koloru. Teraz już to wiem.
Nie ma? Pa.
Nie, nie ma. Chyba. Nie ma, prawda?
Nie no, nie ma takiego No, chociaż...
To jest na koperkowy róż.
A można taki ciemnozielony?
No tak.
Mam pomysł zatem.
Chcesz zielony?
Ale ciemnozielony. O! Taki zgniły.
Felgi ci pomarańczowe zrobimy.
Może być, no.
Taka rdza trochę.
No to może nie, weź różowe daj.
Może niebieskie?
Umarłem. Nie no, niebieskie tak nie kontrastują. Weź może białe. <laughs> Po prostu.
Wow.
A przynajmniej jest ciemnozielone.
Zapiszmy grę, bo wiadomo, jak ta gra działa.
No, średnio bym powiedział, że działa. Ona chyba nie wie, co znaczy działać.
Całkiem nic.
Ale ciekaw jestem, czy czwórka też tak działała badziewnie, bo nie przypominam sobie.
Na początku nie, ale aktualnie jest na podobnym poziomie.
A no to kiepsko.
No. A trzeba dodać, że te Simsy mają otwarty świat.
Open world?
Dokładnie. A ty chyba awans miałeś. Nie, nie miałeś.
Nie no, już jakiś czas temu zostałem kapitanem drużyny.
Ciekawe, czy można mieć wyższą ocenę.
Nie wiem. O Jezus. Tu pamiętam, że pod koniec strasznie OP cechy były, jak grałem kiedyś.
Na razie nic. Też na razie nic.
Haha, hahu. Ale chaos w tej chacie jest.
Bez kitu.
Ciamajda się wywala, znika mu ten przyjaciel, koty coś odwalają ciągle. Ciągle coś drze, szczur śpi na szafce nocnej, masakra.
Zbugował się talerz.
Turbo panca, powiedział Sim któryś.
Jak w użyciu przez Dama Szymanowska? To co ten kot?
<laughs>
Nie wiem, Simsy są tak pobugowane.
Są, ale trójka i tak jest fajna dzięki temu, że miała otwarty świat, mi się bardzo podobała.
Czy on schudł? No coś mu nie idzie. No chyba nie.
Blur, blur, blur. Zogin.
Ach, ten przyjaciel.
Trochę creepy. Pamiętam, że zawsze mi się w trójce marzyło stworzyć robota. Bo pamiętam, że można chyba stworzyć robota, który jak członek rodziny będzie.
To będzie wynalazca. Mówię ci.
No, jak patrzę po tym, że zjada samochodzik, to może być ciężko, wiesz?
Telefon ci w prysznicu dzwoni. Włóż tego dzieciaka już do końca. Ty też idź spać. A u niego jak tam? Chyba coś schudł teraz.
Tak, teraz widać, no. Leginsy lepiej leżą.
Dokładnie tak.
Ale jakie trampki ma w ogóle? Ja takie trampki za dzieciaka na ryneczku kupowałem za 7 zł. I często mi się robiła tak zwana kanapka. Wiesz, co to znaczy?
Będzie trzeba zobaczyć, jakie studia wybrać mu, jeśli chodzi o jego karierę muzyczną.
Szczerze mówiąc, to nie wiem, jakie tam opcje są.
Zapomnieliśmy przemeblować pokój. Ajajaj.
Ale muzyczka.
W trójeczce zarąbista muzyczka była.
Ile trójeczka ma lat? Kupę chyba już, nie?
Ostatni chyba dodatek był w 2014 roku.
O mój Boże.
Łóżka mu na razie nie zmienię. Timson. Jaki spasiony!
Ale trochę IRL. Tylko że brakuje mi jednej jego cechy w tej pozycji.
Aha, przemilczmy ten temat.
Przemilczmy tak. Jest jedna charakterystyczna. Co on robił?
Chodził.
He's stupid or what?
O, żyk.
<laughs> Dobra, wolę tam niż tu.
No.
Kukuły.
I się ścięło. Ach, ta gra.
Spokojnie, odetnie się. Witamy w Simsach. Na RTX-ie 50, 70 też chodzi jak kupa na pewno.
Dobra, korzystając z sytuacji, dlatego że mamy już 20 minut nagrania i tego, że nie działają Simsy, będziemy kończyć ten odcinek. Więc żegnam się z wami.
Idealny moment na pauzę, biorąc pod uwagę, co robią postacie w tej chwili.
Dokładnie tak. Więc ja się z wami żegnam.
Ja też.
Był ze mną Ignia.
To ja.
No i trzymajcie się, cześć.
Ignia Podłoga stream. O, tak się nazywa dokładnie. Dziecko jest brzydkie. Papa.
Pa.